Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale. Jeżeli jeszcze mnie nie znacie, ja nazywam się Aneta i prowadzę kanał perfumeryjny. Serdecznie zapraszam Was do śledzenia mego kanału w formie subskrypcji, do zostawienia łapek w górę oraz oczywiście zapraszam na mój Instagram, do którego dane wklejam tutaj obok. Dziś przychodzę z filmem, w którym chciałabym zaprezentować Państwu trzy moje niszowe nowości. Jeżeli interesuje Was ten temat, zapraszam do oglądania.
Pierwsza to Oud Silk Mood od Francis Kurkdjian z francuskiego domu perfumeryjnego.
Kreacja tych perfum niewątpliwie jest bardzo oryginalna i wyjątkowa. Tutaj króluje róża bułgarska, która jest podkreślona drzewem agarowym, czyli udem. Z tym, że ten ud tutaj nie jest taki, jak my znamy go na przykład z perfum arabskich, czyli ciężki, dymny, taki, że po prostu wystarczy jedno pryśnięcie i już czujemy go przez cały dzień. Tutaj jest on w bardzo delikatnej i zmysłowej wersji, co mi bardzo się podoba, ponieważ ja sama osobiście lubię zapach udu, ale on dla mnie jest zbyt ciężki. Tutaj jest przedstawiony bardzo, bardzo jedwabiście, bardzo tak delikatnie i tylko tak delikatnie tknięte zostały te perfumy tym oto udem. Jest to róża w otoczce ziół, bardzo świeży zapach, bardzo zielony, bardzo korzenny, cytrusowy. Ja wyczuwam tutaj rumianek, bardzo słodki rumianek w towarzystwie bergamotki, która pięknie dodaje takiego cytrusowego i rześkiego wydźwięku. Jest to bardzo, bardzo intrygująca kompozycja, którą tutaj Francis Kurkdjian chciał przedstawić jako kawałek materiału jedwabiu. I faktycznie długo się zastanawiałam, jak pachnie ten zapach. Do niczego nie mogłam go porównać. I faktycznie dopóki obejrzałam oficjalne wideo tego zapachu, faktycznie one pachną jak jedwab, jak taki luksusowy materiał. I długo się zastanawiałam też, na jaką okazję one będą pasowały. Na pewno nie będą pasowały na jakieś tam codzienne wyjścia. Myślę, że raczej to odpada. Może w lato, ale to jeszcze muszę sprawdzić i się upewnić. Ale wręcz jestem pewna, że one będą przepięknie pasowały do takich bardzo, ale to bardzo ekskluzywnych wyjść, wtedy, kiedy nakładamy na siebie, powiedzmy, jedwabną sukienkę, suknię, czy jakąś tam piękną kreację. Myślę, że wtedy będzie to idealna para. W sercu mamy helionę oraz drzewo gwajakowe, których zapachu zupełnie nie znam i przypuszczam, że to one tutaj dodają takiego nieznanego wydźwięku dla mnie. W bazie mamy mimo udu, czyli agaru, mamy również papirus, którego też za bardzo nie znam zapachu. Bardzo oryginalne perfumy. Projekcja jest dobra i trwałość również jest bardzo dobra. Myślę, że tutaj to jest za sprawą udu, który jest na pewno mocnym składnikiem, trwałym i takim konkretnym. Czy mi się podobają? Myślę, że tak. Jest to dość trudny zapach i na pewno nie sprawdzi się dla każdego. Raczej proponowałabym zacząć od jakichś testerów, próbek czy coś w tym stylu. Myślę, że tutaj osoby, które szukają czegoś wyjątkowego i zupełnie innego niż dotychczas, znajdziecie to w tym flakoniku. Piękny, korzenny, taki orientalny, ziołowy, zielony zapach. Świeży, słodki, delikatnie, no i oczywiście agarowy. Piękna kompozycja.
Kolejne to Jimmy Choo Iris Crush serii Seduction Collection.
Seria Seduction Collection powstała dla luksusowych sklepów, takich jak m.in. Harrods. I tutaj Jimmy Choo chciał przedstawić jak najbardziej kobiecość poprzez zapachy. W tej serii znajduje się 6 innych zapachów. Ja akurat posiadam ten Iris Crush i tutaj muszę powiedzieć, że jest to taki typowo słodko-pudrowy zapach, bardzo, bardzo irysowy. Tutaj frezja i neroli przeplatają się razem z irysem, ale ten irys tutaj jak najbardziej wychodzi na prowadzenie. Jest bardzo, bardzo wyczuwalny i w moim odczuciu bardzo przypomina dla mnie zapach lipsticku, czyli szminki. I właśnie taki miał tutaj zamysł Jimmy Choo, ażeby przedstawić właśnie tak jakby jest to zapach jego najnowszej kolekcji lipsticków.
Do ust i powiem szczerze, że naprawdę pachną jak taki ekskluzywny produkt do ust. Jest to taka kompozycja niezaprzeczalnie kobieca, bardzo kobieca. Ten zapach na pewno będą znały wszystkie kobiety, które <laughs> używają lipsticków. Raczej dla mężczyzn będzie to zapach bardziej taki intrygujący i seksowny. Dla nas jest znanym zapachem. Tak jak wcześniej mówiłam, jest zapachem błyszczyków do ust, czy też jakichś tam innych produktów. Jest tutaj na pewno najbardziej wyczuwalny irys. I jak wiemy, irys jest takim bardzo wyrafinowanym kwiatem, jeśli chodzi o świat perfumeryjny. Olejek z irysów jest najbardziej drogocennym olejem i bardzo, bardzo dużo potrzeba tych irysów, ażeby wyprodukować ten oto olej. Tak jak wcześniej wspomniałam, tutaj w nucie głowy mamy irys, frezję, neroli. Mamy również różowy pieprz, który dodaje takiej troszeczkę ostrości oraz pieprzności dla tych perfum. Jest to taki typowo irysowo, pudrowo, owocowo, waniliowy zapach. Słodki, taki bardzo, bardzo kobiecy. Ja mogłabym porównać go, przypisać takiej bardzo, bardzo glamour kobiecie, eleganckiej, takiej wystrojonej, mogłabym rzec. Bardzo, bardzo ciekawe, interesujące perfumy. Tutaj też trwałość i projekcja jest bardzo, bardzo dobra. Zapach utrzymuje się bardzo długo. Jeżeli lubicie zapach szminki, błyszczyków i jeżeli kochacie irys, będziecie na pewno bardzo zadowolone. Tutaj ten irys na pewno króluje i tworzy, tak jak mówię, taki aromat bardzo, bardzo lipstickowy.
Ostatni z zapachów na dziś to Montale Paric Rose Elixir Eau de Parfum.
Jeśli chodzi o te perfumy, już długo się nimi interesowałam, ale do podjęcia tej decyzji o kupnie tych perfum przekonała mnie moja obserwatorka, pani Monika, którą bardzo serdecznie pozdrawiam.
Buteleczka
Buteleczka jest w pięknym kolorze różu i jest wykonana z metalu, który jest naprawdę bardzo, bardzo lekki i daje takie poczucie, jakbyśmy zupełnie nie mieli nic na dłoni.
I powiem szczerze, że ja bardzo, bardzo mile zaskoczyłam się co do tego zapachu. Zupełnie inaczej sobie go wyobrażałam. Ja wyobrażałam to jako taki typowo różany zapach, może z jakąś taką agarową domieszką. A tu mamy taką bombę świeżości, takiej owocowej, z dodatkiem róży, taki bardzo, bardzo optymistyczny, radosny, żywy, uśmiechnięty zapach. Tutaj w składzie mamy truskawkę oraz różę, które są pogłębione piżmem oraz paczulą. Ale tutaj osoby, które powiedzmy nie lubią paczuli, nie mają się czego obawiać, ponieważ jest to ona bardzo, bardzo delikatna. Cała ta kompozycja jest podkreślona również wanilią i jest bardzo, bardzo słodka. Piękny, taki bardzo owocowy początek, soczysty, taki rześki, troszeczkę ostry. No, przecudowne. Tutaj mamy również jaśmin, kwiat afrykański pomarańczy, tangerynę. Bardzo, bardzo piękne perfumy i tak jak mówię, jestem mile nimi zaskoczona. Sprawdzą się dla takich optymistek, takich żywych kobiet, obrotnych, które tam gdzieś tam, których jest zawsze, zawsze pełno. Bardzo ładna, ładnie podana róża w takim owocowym, słodkim, rześkim stylu. Śliczne perfumy. Polecam. Polecam bardzo.
Na dziś to już wszystko. Dajcie znać, czy znacie te zapachy i czy macie jakieś już doświadczenie z nimi. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. Serdecznie dziękuję za oglądanie i oczywiście zapraszam do kolejnych odcinków. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i przesyłam pozytywną energię. Pa, pa!